Witam Was w kolejnym odcinku z Minecraft Survival. W dzisiejszym odcinku polecimy do kopalni poszukać jakichś diamentów i innych rzeczy. Ja będę szukał już kopalni. Jesteśmy przygotowani, drewno, jedzenie mamy, łóżko mamy, wodę mamy. Trochę poniszczone rzeczy, ale damy sobie radę. Dobra. Tam byliśmy kiedyś. Tam są bagna, więc nie, więc chodźmy w tą stronę. Może tu będzie jakaś fajna jaskinia, do której będzie można wejść i się zobaczy. Jedzenia mamy dużo, więc raczej powinniśmy sobie dać radę. Dobra, cyk. O, tu coś jest. Zobaczmy, zobaczmy. Potrzebuję na pewno żelaza, bo nic nie mam. Więc mój kilof już ledwo co dycha. Tu coś jest. Może, może, może. A chodźmy, chodźmy. Zobaczymy. O, dobrze się zapowiada. Na razie zostawiam węgiel, bo mam bardzo dużo węgla. A mam bardzo słaby kilof. Nic tu nie ma ciekawego. Nic. O, żelazo. To na pewno bierzemy. Węgla mam mnóstwo. Chyba stak jeszcze mi został tam. Cały. Nie potrzebujemy więcej. Cyk. Nic tu nie ma. Dobra, wychodzimy stąd. Wiem, że mógłbym zabić tego golema, ale... No. A suńże się, panie. Jezus, co za golem. Się mi nie sunie. Tu coś jest? Nie, tędy szliśmy. Do dżungli nie chcę iść, to pójdziemy w tamtą stronę. Dużo, dużo zwierząt, ale nie będę ich zabijał na razie. Czy coś tu będzie? Nie, tu jest woda. Tutaj też nie. Taką wielką jaskinię by się... O, mamy. Mamy jaskinię. Zejdziemy sobie tędy, bo wygląda to przyjaźnie. Cyk, cyk. Zjedzmy sobie. I chodźmy w dół. Cyk, cyk, cyk. Tu sobie zejdziemy. Właśnie, ja nawet nie mam full zbroi. Okej, tak to wygląda. Na razie bym poszedł na to piętro. Au. Dobra. Szukamy. Oho, ho, panowie, panowie, panowie. Co was tak tyle? Au, au, au. No chodźcie tu. Ja się z wami O ty mnie... Ała.
O kurde. Kurde! Dobra, checkpoint. Zaliczony. Mamy czeka. Dobra. Co ja z trzema zombiakami nie umiem poradzić? Nie lubię mobów. Cyk, cyk. Dobra. Po problemie. Chodźmy, zobaczmy, co tu w ogóle jest. Tutaj. O, mamy ten. Żelazo. Więcej. O, i woda. Potrzebuję na pewno wykopać kamień. Bo jak się okaże, że nam padnie kilof, to nie będzie ani mieć jak przepalić żelaza, bo nie mam pieca, ani nic. Tu mamy jakąś coś takiego. Tu coś dalej jest. O, cześć. Ja spadam od ciebie. Mi się nie chce z tobą walczyć. No i tak pewnie przyjdzie do mnie. Dobra, zjedzmy. A, wywalone w niego. Przyjdzie to przyjdzie. Zróbmy sobie crafting. Cyk. Cyk. Tu zrobimy sobie piecyk. Żeby mieć już na kilo. O kurde. Dobra, na razie przypalajmy deskami. Mogłem jednak kopać ten węgiel. Zapomniałem. Ale idzie tam w dół. Dobra. Jak będzie jakiś węgiel, to wykopiemy do przepalania. Oła. Co to było? Od tyłu mnie wziął. No chodź. Dobra. Mamy po problemie. Jezu, to jest wielkie. Będziemy pewnie kilka odcinków zwiedzać. Tu mamy kolejne. Kurde, jednak muszę kopać ten węgiel. Nie mamy węgla jednak. Czy to jest opuszczona kopalnia? Tak, to jest opuszczona kopalnia. Zaje fajnie. Tu można dużo rzeczy znaleźć. Ho, ho, ho! Węgiel, to. Tory. Nie będę brał. A czego to są nasiona? Buraka. Weźmiemy, nie mam nasion buraka. Tak, to tu nic nie ma. Okej. Chodźmy. O kurde. Okej, chodźmy tu.
Okej. Tu nic nie ma. Wiem, że tam jest. Na razie to sobie zostawmy. Wykopmy żelazo. Cyk i cyk i git. Na razie chodźmy tu. To coś czuję, że to nie będzie długi korytarz. No właśnie. Dobra. Wróćmy się tam do tego piecyka. Zabierzmy rzeczy. Bo i ponieważ nie mam jak zrobić kilofa, a kilof mi zaraz padnie. Zaraz mi padnie ten kilof. Więc wolałbym sobie zrobić nowy i być spokojny. Gdzie to było? A tu! Nie zauważyłem. Dobra, cyk i cyk. Zróbmy sobie nowy kilof. A nie, nie mam patyków. Patyki, cyk, cyk, cyk i mamy kilof. Dobra. Na razie to zbierzmy. To zbierzmy i to. I chodźmy do tej opuszczonej kopalni. Tam pójdziemy na przykład w kolejnym odcinku. Zobaczymy. Chodźmy, chodźmy. To było tutaj. Cyk i cyk. Tu nic nie było i mamy iść teraz prosto. Mam nadzieję, że to będzie duża opuszczona kopalnia. No tu nic nie ma. I tu mamy spawner. Okej. Czyli ja bym się przekopał bokiem. Będzie na pewno szybciej. Dobra, padł. Nie wiem, czy coś tu dalej jest, ale się przekopię. A kobel się przyda żeby się budować, jak będzie trzeba było. No i mamy dalszą część. Na razie chodźmy, zobaczmy, co tu jest. Tu jest pomieszczenie. Tam jest dalsza część. Tu jest żelazo. Cyk. O! I węgiel. To się przyda, bo nie mamy węgla tu przy sobie. W domku mamy. O, więcej żelaza. Cyk, cyk. Trzeba porobić trochę zapasy, żeby mieć. Dobra, tutaj, tutaj. Nie potrzebuję jakoś dużo tego węgla, ale na pochodnie się też przyda, więc trzeba kopać, jak jest. Dobra. Czy coś w tym pomieszczeniu jeszcze jest? Nie. Dobra, to chodźmy tu. Tu nic nie ma. To się wróćmy. O, tu jest kolejno. A, tu jest ta odnoga. Chodźmy. Nie, chodźmy tutaj. A tu też pewnie niedługa odnoga będzie.
Dobra. O, kolejny. I dużo żelaza. Trochę mi z żelaza zniszczył, ale no dobra, przeżyję. Cyk. Już mamy 16, zaraz zrobimy sobie zbroję. Kolejną część zbroi. Tu w bok. O, skrzyneczka. Chleby fajnie. Pochodnie też. Chodźmy, zobaczmy, czy coś tutaj było, bo to jest tylko taka odnoga. Aha, bo to na pewno to sobie wykopię. Cyk. Za niedługo to ja myślę, że się pogubię w tej kopalni, bo duża. Widać, że fajnie, ale fajnie, że jest duża. Dużo rzeczy w niej znajdę na pewno. Cyk. Hop. I wykopane. Dopiero ile mamy? 10 minut nagrywki, na spokojnie, damy radę. Dobra, lećmy dalej. Jeszcze dużo przed nami. Tu wszystko zebrane. Tu chwila, chcę się na chwilę wrócić i zobaczyć, co tutaj było. A, nic nie było, okej. I tu było już połączone tu. Dobra, czyli tu mamy zwiedzone. Teraz idziemy albo tu, albo tu. Chodźmy na dół. Zobaczyć. To sobie zabudujmy, ale nie drewnem, tylko koblem będziemy zabudować. A, kurde. Kolejny spawner. Robimy tak jak wcześniej. Kopiemy się do niego. Będę niszczył to do jutra. Na pewno zniszczymy go. Cyk, cyk. Ja pierdzielę. A nie, tu mamy przecież ten słupek. Cyk. I level wpadł. Nie wiadomo, czy coś tam jest. A na razie to zostawię. I chodźmy w tą kolejną odnogę, która tutaj jest na pewno. I tu jest kolejna, ale tu nic nie ma. Tu, żeby czegoś nie ominąć, węgiel na pewno jest. Mamy 40 węgla, to jeszcze pokopiemy. Węgla zawsze nie mało. Dobra, chodźmy dalej. Konkretna kopalnia, fajna, duża. Tu nic nie ma i tu też nic nie ma. Okej. Chodźmy dalej. Na pewno tam był dalsza odnoga, tam daleko. By trzeba było się cofnąć. Ale chodźmy jeszcze, zobaczmy, czy tutaj czegoś nie ma. Czy nie mam łopaty, aż nie będę robił. Taki, o, kilka bloków to się przekopię. A myślałem, że tu jakaś ruda jest, ale nie. Cyk, cyk, cyk.
Cyk, cyk, cyk. Hop, hop, hop. Nie ma nic. Dobra. No to wracamy się. Idziemy tam. Tam daleko była kolejna odnoga, pamiętam. Chodźmy. Tędy. Tu coś na górze jest. No dokładnie, jest na górze odnoga. No to chodźmy na razie tędy. Będę pamiętał, że tam... Dobra, tu są kolejne. Tu to jest grubo, widzę. Dużo odnóg. Dużo żelaza też, więc fajnie, fajnie. I mało mobów. O, właśnie widzę creepera. Dobra, można iść dalej. I jest kolejny. A, ty mi w sumie nie przeszkadzasz. Ty tam sobie możesz być. Tu byliśmy, to sobie zalepimy. Chodźmy tu. Tu nic nie ma oprócz żelaza. Właśnie, fajnie, fajnie. Tu już nie ma. To tu jest. Nie ominąłbym go. Tam jest kolejne. I tam też kolejne. Taka niepozorna, no, niepozorna, że mało będzie żelaza, a jest dużo, fajnie. Już mamy pół staka. Chodźmy tu, bo tu też chyba nie ma nic, nie ma nic, ale odhaczone. Tu nie było już żadnej odnogi, była tu. Hop. Chwila, zobaczmy. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Dobra. Chodźmy tutaj. O kurde, nie to. A tu też nic nie ma, okej. To wracamy się. Ale też odhaczone, że byliśmy. O, tu była też odnoga, a tam dalej też chyba była. Nie o to mi chodziło, ale no okej. Cyk i cyk i kolejne żelazo. Raczej nie jesteśmy jeszcze na poziomie diamentów. O, mam jeszcze trochę pochodni, ale nie dużo. Dobra, to tu za chwilę przyjdziemy. Chodźmy prosto. Jezu, ile tu jest odnóg. Ile węgla. Cyk, cyk. Ile tu jest odnóg, ile tego jest. Nie będziemy raczej rozdzielać tego na dwa odcinki, ale zobaczymy, jak będzie mega długo i dużo jeszcze tego do zwiedzenia, to rozdzielimy na dwa ewentualnie. I co? Jezu, ile węgla. Jaka wielka ruda. Już mam ponad stak. Ale zaraz zrobię pochodnie i już nie będzie.
Już nie będzie wtedy tyle. Cyk, cyk, cyk. Kolejne żelazo. Puszczaj mnie. Chodźmy dalej. Jezu, tu było kolejne, ominąłem je? Czy w ogóle nie kopałem? Chyba ominąłem. Cyk. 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 16 minut odcinka już. Jezus Maria. Jak to leci. Dobra. Cyk. Chodźmy tu. Ja pierdzielę. To nie, może nie tutaj. Bo ja się zgubię i ominę coś, a nie chcę ominąć. Tu chodźmy. Chodźmy. Dobra, cyk. Słyszałem creepera, właśnie. Tak, coś go słyszałem. Co tu jest na górze? Tu jest kolejna... A nie, nie odnoga. Tu mamy już zwykłą jaskinię. Dobra, nie będę już całości kopał. Mam półtora staka. To już nie będę wszystkiego kopał, bo do jutra mi tu zejdzie. Tu pamiętam, że jest, ale chcę zobaczyć, czy co tu jest. Tu jest kolejna. Ja pierdzielę. Chodźmy, zobaczmy, czy to się gdzieś tu... Ja pierdzielę. Aha, to jest ta. Okej, dobra. No to to za chwilę. Albo dobra, chodźmy tędy. A, skończyły mi się pochodnie, dobra. Nie to, to. Cyk, zrobimy sobie patyki. Gdzie są te patyki? 42, zrobimy sobie z tego pochodnie. Jeden i stack. Nie, dwa staki. Dobra, tu mamy dwa staki pochodni. Żelazo. Jak ja się tu nie pogubię, to będzie cud. A o wróceniu do domu to nawet już nie wspomnę. Ja pierdzielę. Cyk, zjedzmy se. Chodźmy w dół. A, nic tu nie ma. Okej. Czyli kolejna noga odhaczona. Odnoga, nie noga. Noga to ma człowiek. Chodźmy tutaj, bo tu... Puszczaj mnie. Znikaj, znikaj, znikaj. Bo nie ma czasu. Hop. Kurde. O, kolejny żelazo. Cyk i cyk.
Cyk, cyk. Tutaj, tutaj, tutaj. Jezu, ile tego jest. Ale to dobrze. Ja bardzo lubię chodzić po opuszczonych kopalniach. Nie, mało mobów, nie ma aż tyle, żeby ich zabijać. Nie trzeba się z nimi pierdzielić aż tak. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, tu wychodzimy. Chodźmy tędy. O, myślałem, że tu żelazo ominąłem. Żelaza nie omijam, bo żelazo zawsze potrzebne jest. O Jezu, ile tego tu jest. Jakie to jest wielkie. A mało wagoników. Wow, wow, wow. O, ja wiem, gdzie jestem. Już wam powiem. Ja zatoczyłem koło, co chciałem. Tak? To jest to? Tak, to jest ta odnoga. Dobra, wiem, gdzie jestem. Zatoczyłem wielkie koło. Okej, czyli musimy się cofnąć tutaj. Co tu jest? Tu jest jakaś kopalnia. A, już chciał mnie strzelać. Wróćmy się. Tutaj co? Tu nic nie ma. Wróćmy się tutaj, tu, tu, tu. Tu jest kolejna odnoga. I tu jest skrzyneczka ze złotem, dużą ilością pochodni, name tagiem, więc fajnie, jakiś psa możemy już mieć. Chodźmy dalej. Fajnie, fajnie, fajnie. Chodźmy tędy, tędy. Na pewno jeszcze były odnogi gdzieś. Tu coś jest. Tu w dół. Jak pójdę, to co spotkam? Nic nie spotkam. Dobra. Jezu, jaka ściana węgla. Nie będę już tego kopał, bo będzie nudny odcinek. Cały odcinek będę stał i kopał węgiel. I żelazo. Żelazo akurat nie odpuszczę, bo mi potrzebne jest. Ale no cóż, no węgiel już odpuszczę. A, tu jestem tutaj. To chodźmy prosto. Cyk. Tu też nic nie ma. Chodźmy dalej. Chodźmy, chodźmy. Tu coś jest? Nic nie ma. Chwila. Nie wiem, czy nie zacięło. Nie wiem, czy zacięło gra nie była, ale już podgłośniłem. Dobra, musimy się cofnąć. Jeszcze musimy się cofnąć. Teraz gdzie to było? Słyszałem chyba villagera, ale nie jestem pewien. A, to jest tutaj, dobra, jesteśmy tu.
Ej, no słyszę villagera. Na jakim my jesteśmy poziomie? 32. Jesteśmy... Słyszę normalnie villagera. Jestem ciekawy, gdzie ja wyjdę. Jestem bardzo wysoko. O, o. Czy... Oj. <laughs> Mały przypał. Mały przypał, gdybym tak to nazwał. <laughs> Padł mi kilo trochę w nieodpowiednim momencie. Musimy chwilę poczekać. Ale co? Mamy trochę rzeczy. Żelaza i innych rzeczy. Mamy name taga, więc może w kolejnym odcinku albo... W sumie nie wiem, czy na kolejny odcinek będzie jeszcze z kopalni, czy skąd. Ale na pewno zrobimy psa. Lubię psy, więc... Albo kota, zobaczymy. Jestem ciekawy, gdzie ja wyjdę. Cyk, cyk. Cyk. Gdzie ja jestem? Co ty tu, chłopie, robisz? Tak myślałem, że go słyszę. Jak ty się tu dostałeś? Chwila, ja muszę to sprawdzić. Jakim cudem on się tu dostał? Ja wiem, że jestem może i na wysokim poziomie, ale... Czy aż tak? Ale no dobra, okej. Nie wiem co... Tu jest kopalnia. O kurde. Chłopie. Jak on tu się dostał? Nie, ale widzę, że tu jest chyba opuszczona kopalnia dalej. Tak? No to wróćmy do opuszczonej kopalni. Nie wiem, jak on się tam dostał, ale no dobra. Może wyżej jest wioska po prostu. Czy tu gdzieś jeszcze są jakieś odnogi? Chyba wszystko pozwiedzałem. Nie wiem, czy coś ominąłem, czy nie. Ale no co? Mamy już 23 minuty odcinka. To będziemy powoli kończyć. Jeszcze zobaczymy, czy nie ma jakichś odnóg. Ale chyba nie. Chyba nie ma żadnej odnogi. Tutaj nie. Dobra, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie suba, lajka i napiszcie w komentarzu wielka opuszczona kopalnia, a ja wam przypnę serduszko. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo!